Cześć! Nowy odcinek kanału Muzyka na Widelcu. Bardzo mi miło, że jesteście, że macie ochotę obejrzeć kolejny materiał na moim kanale. Hołdując niejako mało medialnym wydawnictwom, ciągnę ten wózek i wprowadzam kolejny tytuł. Jest to battlecreek Maze of the Mind, najnowsza pozycja w jak na razie skromnej dyskografii bawarskich thrash metalowców.
Electro! We blazing down the center of the sphere! Minutes of space, no take a place! Withdraw from this grave! One man has disillusion! Marching into life!
Warto wspomnieć, że panowie grają od 2004 roku. Debiut ukazał się w 2011, więc troszeczkę czasu zajęło nagranie tej pierwszej, pewnie upragnionej płyty. Wake the Plague, taki nosił tytuł ten album. No i 4 lata później ukazał się Hate Injection. Zerknąłem, ale zawsze mam problem nawet z najkrótszą dyskografią czegoś, czego dotychczas nie znałem. I kładę rękę na pierś i przyznaję się, battlecreek nie był w kręgu moich zainteresowań aż do kilku dni wstecz. Sięgnąłem po kolejny krążek z tego takiego stosiku, który dostałem jakiś czas temu od dobrego znajomego. No i kolejny krążek, który, kurczę, podtrzymuje niezły poziom tych prezentów, jeśli mogę tak to nazwać.
Captured in the place between! Illusion reality! A storm is raging in my head! Someone has took over me! I'm caught in a web of confusion! Then they wrapped in the strings of my mind! Insanity is calling me! Becoming my own enemy!
Sobie tutaj zerkam w pomoc naukową, no i Niemcy z battlecreek wydali tylko 3 płyty, łącznie z tym najnowszym materiałem. I powiem tak, <clears throat> przepraszam, i powiem tak, jak będą trzymać taki poziom, to następna płyta będzie cholernie równa, a ta płyta zachęciła mnie do tego, żebym gdzieś tam zaczął szperać i rzucił uchem na to, co robili wcześniej. Tym bardziej, że kwartet utrzymuje się w tym samym składzie, co czasami jest rzadkością wśród młodych kapel. No bo wiadomo, są różne sprawy prywatne, tudzież jakieś inne sytuacje, które mogą spowodować pewne roszady. A tutaj twardo 4 kumpli trzyma poziom i nagrywa kolejny album.
Zanim powiem, co mnie tutaj urzekło w warstwie muzycznej na tym krążku, no to warto pokazać, no tutaj się odbija, to kurczę, tak karkołomnie troszeczkę, ale warto pokazać okładkę. Ja wyjmę tą książeczkę, bo ona jest bardzo ładnie wydana. MDD Records, ale z angielska wymawiając MDD Records wydało tą płytę, no i jest bardzo schludnie wydana. Tutaj znowu się ten ring odbija, ale w przebitce będzie pewnie bez ringu. Są teksty, są zdjęcia też muzyków, można sobie popatrzeć. O, ładne tło. Autorem w ogóle tej okładki jest Andreas Marschall. Facet, który jest autorem wielu, wielu okładek i artworków, znów posiłkując się takim brytyjskim słowem. I warto sobie spojrzeć, co wyszło spod jego palców, spod jego rysika, kredek czy innych materiałów, których używał.
They build a virtual golem, electric super brain, son of a new creation, we for the holy grail, starting with 1 and 0, the system's
Dobra, to mamy za sobą, bo miałem ochotę wam pokazać, bo rzadko się zdarza, żeby była tak ładnie wydana płyta, chociaż może czy rzadko. Ja może ostatnio trafiam na takie bardziej skromne wydawnictwa, to naprawdę nieźle tutaj przygotowane. O, tak też płyta, o, to, o, już, świeci, świeci, bo to się odbija, przepraszam, zapomniałem. No i dobra, no i dobrnęliśmy, no. Wykonaliśmy parę kroków, myślę, że interesujących do tego, żeby mógł tutaj powiedzieć, co mnie urzekło w tym albumie. I od razu mówię, że nie było tak łatwo na początku. Może upał. Kilka dni była pogoda, no utrzymuje się ciepłe powietrze, które mnie po prostu doprowadza do pasji. Źle znoszę upały, no i być może ten upał wpłynął na ten pierwszy odsłuch negatywnie. Nie był to owocny odsłuch, ale jakiś wewnętrzny głos powiedział, że kurczę, daj szansę temu wydawnictwu. Coś tutaj jest ciekawego. Jeszcze tego nie dostrzegłeś, ale daj szansę. Posłuchaj raz jeszcze, a jak będzie potrzeba, to i następny raz. No i tak też zrobiłem. Posłuchałem wewnętrznego ja, no i teraz mogę powiedzieć, że kurczę, no gdybym tego nie zrobił, pewnie jedna z ciekawszych płyt ostatniego czasu przemkłaby mi koło nosa.
Right now, mass Condition to drill forward! Endless bloodshed! We sons of a merciless war! Madness! Power!
Niemcy grają naprawdę ciekawy thrash metal, taki w punkt, prędki, nie odżegnując się w ogóle tutaj od takiego klasycznego klepania perkusyjnego, takiego basu, który tam punktuje żarłocznie. Riffy i solówki w danym momencie, tak jak ma być, tak jest. No i wokal. Wokal krzyczący, agresywny, tak jak w thrashu przeważnie być powinno. Te wokale zawsze są tutaj takim przedmiotem dyskusji, czy komuś leży, czy komuś nie leży. Ja się nie będę za mocno tutaj rozgadywał na ten temat, ale moje uszy zaakceptowały barwę głosu pana wokalisty, no i nie przeszkadzało mi, mimo wszystko, że tak jak już wspomniałem, strasznie na mnie krzyczą. Muzycznie jest tutaj naprawdę miód, orzech i witamina. 12 kompozycji, co trochę mnie przeraziło, bo thrash metal 12 kompozycji, kurczę, mogli jeszcze 20 zrobić, ale patrzę na czas, 46 minut, więc w sumie to taka leciutko przeciągnięta godzina lekcyjna. Dwa intra do poszczególnych kawałków, więc też troszeczkę to się wszystko tak zgrabnie wyrównuje. No i pozwalają sobie panowie na takie troszeczkę wyrywanie się z tych ram gatunkowych, tak jak wspomniałem, nie odżegnując się od tych takich środków prostych, ale umieją zagrać ciekawe kompozycje. Pod koniec albumu robi się naprawdę, naprawdę nieźle. Ten ostatni numer no, pokazuje, że drzemią w nich pomysły, drzemią w nich ciekawe rozwiązania aranżacyjne, no i kompozytorskie. Maze of the Mind naprawdę może się podobać. Jest tutaj ten materiał poukładany. Mimo wszystko czuć, że pomyśleli, jak ułożyć te wszystkie klocki. Przeprowadzają słuchacza bardzo sprawnie przez ten labirynt. Te niuanse, które się tutaj gdzieś pojawiają, no to też nie są rzucone pod nogi. Trzeba troszeczkę uwagi poświęcić, słuchając tego albumu. No i to lubię, żeby troszeczkę głowa popracowała, wiecie, nie tylko pięść, nie tylko wyimaginowana centralka, żeby tam nogą, tego oczywiście nie widać, bo bym musiał nogę podnieść, ale wiecie, o co chodzi? Troszkę tutaj w głowie, troszkę tutaj w głowie się dzieje, no i fajny, fajny naprawdę efekt. Cieszę się, że miałem okazję posłuchać tego albumu.
What darkness mutilation! Enjoy the violent sound! What truth of celebration? With big flash of fire! Blood will flow!
Dzięki za poświęconą uwagę na temat tej płyty. Zostawiam Was z tym materiałem i dajcie znać, czy Wam też udało się spędzić miły czas właśnie z kwartetem bawarskim, z tym bardzo, bardzo intrygującym thrash metalem. Zapraszam na kolejne odcinki. Dzięki raz jeszcze i zdrowia życzę, bo bez zdrowia to wiadomo.